Burza wokół wystawy w Tokio. Dynamics of a Dog on a Chain autorstwa Takayuki'ego Todo wywołuje intensywne emocje i gorące dyskusje. Projekt opiera się na dwóch robotycznych modelach psów. Jeden z nich pozostaje nieruchomy, natomiast drugi jest przykuty do ściany łańcuchem i próbuje się z niego zerwać w stronę publiczności. Całość otoczona jest żółtą taśmą ostrzegawczą, która wyznacza bezpieczną strefę obserwacji. Wystawa wywołuje mieszane reakcje. Część widzów krytykuje projekt jako przykład nadużywania technologii, inni dziwią się możliwością odczuwania jakichkolwiek emocji, bo nie jest to żywy pies, a maszyna, która sama nie ma uczuć. Takayuki Todo sztuką zbadał, jak ludzie reagują na interakcje z robotami, których zachowania mogą przypominać cechy ludzkie, i otworzył tym samym furtkę do kolejnych badań dla psychologów. Żywe psy do niedawna pełniły głównie funkcje robocze lub obronne, nie budząc większych emocji i często trzymane na uboczu życia domowego. Dzisiaj psy to członkowie rodzin, z którymi właściciele dzielą szczere emocje. To rodzi pytanie, czy w przyszłości podobną ewolucję przeżyjemy w relacji z robotycznymi psami i one zaczną być traktowane jako przyjaciele rodziny. Co o tym myślisz i co czujesz, widząc tę instalację, daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. To pomoże mi tworzyć kolejne materiały. Interesujący świat.